Dzień dobry moi drodzy, a ja dzisiaj chcę opowiedzieć o tym super podkładzie, ponieważ jest to podkład odmładzający, a któraż z nas nie lubi się odmładzać. Film i produkt jest dedykowany głównie kobietom po 40, w okresie menopauzy, w trakcie, po menopauzie. Natomiast każdej tej, która się również chce odmłodzić mimo swojego wieku, bo czasami w momencie, kiedy młodsze kobiety się odchudzają, gdzieś ta skóra potrzebuje też takiego odmłodzenia, więc również ten podkład będzie dobry. Ale moi drodzy, zanim powiem Wam troszeczkę więcej na temat podkładu, naprawdę, który jest rewelacyjny, chciałam Was przekonać do tego, że warto w ogóle kupować produkty w Oriflame. Chciałam Wam przeczytać to, co w każdym jednym katalogu możecie przeczytać, tylko oczywiście nikt tego nie czyta, bo przecież kto by nam kazał, nie mamy czasu na to. Natomiast ja postanowiłam, żebyście wiedzieli, ponieważ jeśli firma Oriflame pisze coś na swój temat publicznie, no bo katalog jest publicznym produktem, można powiedzieć, publiczną gazetką, więc na pewno musi tak być. Takie są dzisiaj przepisy, takie są tutaj ze względów bezpieczeństwa konsumenta przepisy, więc warto jest na to zwrócić uwagę. Wszystkie produkty Oriflame spełniają dane obietnice, są bezpieczne w stosowaniu, a także pełne szacunku dla Ciebie i naszej planety. To nasza filozofia rozwoju produktu. Tworzymy formuły, które są naprawdę efektywne. Wszystkie składniki działają w synergii, zapewniając doskonałą skuteczność. Kupując i stosując nasze produkty, możesz być pewien, że są bezpieczne. Przeszły rygorystyczne testy bezpieczeństwa i nie zawierają GMO. Ja jako dodatkowo trener świadomego odżywiania chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj znaleźć produkty, które nie zawierają GMO, no to należy ze świecą szukać. A firma Oriflame od samego początku stawiała na to, żeby składniki, naturalne składniki, które są wykorzystywane w produktach i w suplementach również, ale też i w olejkach eterycznych, naprawdę nie zawierały GMO, więc to jest bardzo, bardzo ważne dla firmy i no, publicznie to nawet napisała. Nie tylko w kosmetyce, ale wierzcie mi, w jedzeniu szczególnie, jeśli to jest możliwe. Ale to nam nie wystarcza. Odpowiedzialnie rozwijamy nasze produkty, używając naturalnych, etycznie pozyskanych składników i ekstraktów. Miliony partnerów biznesowych Oriflame i konsumentów na całym świecie uwielbiają nasze produkty. Odwiedź nasz sklep, by dowiedzieć się więcej na ten temat. Link do zarówno całego Oriflame, jak i produktu, dokładnie tego produktu, znajdziecie w opisie oczywiście tego filmu.
To nie wszystko. W 2023 roku firma oriflame zdobyła super nagrodę Super Brands i teraz co to jest? Super Brands to globalna organizacja, która identyfikuje i nagradza najlepsze firmy reprezentujące silne wartości sprawiedliwego handlu, zrównoważonego rozwoju i rzetelnej komunikacji. Nagrody przyznawane są na podstawie badań konsumenckich i niezależnego panelu ekspertów. Oriflame Poland otrzymało tytuł Super Brands w 2023 roku. Nic dodać, nic ująć. Myślę, że warto jest zaufać marce, warto jest pomyśleć o tym, żeby kupować sobie nie tylko produkty, nie tylko podkład, ale być może żel, być może szampon do włosów, inne produkty. Naprawdę warto zwróćcie swoją uwagę na to, ponieważ każdy jeden produkt w oriflame możecie zwrócić. Jeśli na przykład dzisiaj pod wpływem tego filmu stwierdzisz, że sobie chcesz kupić ten podkład, nie chcesz próbki, bo możesz nabyć również próbkę, ale chcesz od razu ten podkład i z jakiegoś powodu on nie będzie spełniał Twoich oczekiwań. Masz 10 dni, jeśli jesteś klientem, bądź też 30, jeśli jesteś klubowiczem, jeśli jesteś zarejestrowana i możesz ten produkt zwrócić. Firma oriflame zwraca nam 100% pieniędzy. Mimo że kosmetyk był używany, zwróć tylko uwagę, że więcej niż 1/3 nie może być zużyta. W przeciwnym wypadku firma oriflame nie zwróci Ci pieniędzy. Więc myślę, że to warto na to zwrócić uwagę i posłuchać, co mam do powiedzenia na temat właśnie tego produktu. Najpierw to, co znowuż tutaj deklaruje się firma. Firma twierdzi, że jest to jej pierwszy podkład, który wzmacnia i chroni barierę ochronną skóry. I tutaj są testy kliniczne. W ogóle jeszcze nie powiedziałam Wam, że firma oriflame ma swoje fabryki, swoje laboratoria, własne centrum badań skóry. Naprawdę bardzo, bo sama osobiście brałam udział na przykład w takim badaniu skóry, gdzie byłam na konferencji oriflame, takiej globalnej konferencji i tam miałam właśnie też badaną taką skórę, więc naprawdę to wszystko jest bardzo dobrze przebadane. I jeśli ma tutaj opisane, że są testy kliniczne, to na pewno te testy są. To znaczy, że kosmetyk jest bardzo dobrze przebadany i jeśli jest tutaj napisane, że wzmacnia i chroni skórę, to na pewno na bank tak jest. Cera jest natychmiast promienna i nawilżona, skóra natychmiast wygląda młodziej, no bo jest to w końcu podkład odmładzający jeszcze z filtrami, więc już na pewno. A co jeszcze? Zawiera serum prebiotyczne i przeciwstarzeniową tarczę ochronną i witaminę E. Wygładza drobne zmarszczki, maskuje przebarwienia i wyrównuje koloryt skóry. Tutaj absolutnie się z tym zgadzam. Słuchajcie, dlaczego ja osobiście chcę o tym podkładzie właśnie mówić? Ponieważ Kobiety w wieku eleganckim, no mamy taki problem, że no, tych mini zmarszczek mamy coraz to więcej i ten podkład nie wchodzi w załamania skóry, tak? Więc nie podkreśla, nie dodaje nam lat, nie postarza nas, wręcz odwrotnie. Ja na przykład nie używam korektora pod oczy, ponieważ ten podkład właśnie dlatego, że on nie wchodzi mi w zmarszczki, więc ja nie muszę mieć żadnego korektora, bo ja nie mam jakiegoś zasinianego oka. I tutaj, słuchajcie, pędzlem, dokładnie tym pędzlem, który też jest do kupienia, Giordani Gold, ten taki spłaszczony, tym pędzlem po prostu smaruję się cała, słuchajcie, nie patrzę, że tu powinnam mniej, tam więcej. Po pierwsze, jest to szybko, sprawnie, wyglądam super zawsze, więc jestem mega zadowolona. Więc na pewno maskuję przebarwienie i wyrównuję koloryt skóry. Natomiast jeśli by się okazało, że nie przykrywam Wam, to to jest podkład, gdzie można stopniować właśnie tą intensywność, to krycie, więc można sobie drugi raz nałożyć drugą warstwę. I tak jak powiedziałam wcześniej, on ma filtr SPF, nie, jeszcze nie mówiłam o tym, zawiera filtr SPF 20, 12, przepraszam, nie zatyka porów, odpowiedni dla wszystkich rodzajów skóry, w tym także wrażliwej. Ma certyfikat i jest on idealny dla wegan. No i teraz składniki te najbardziej aktywne. Prebiotyki. Czym są w ogóle prebiotyki? Może najpierw. Prebiotyki służą za pożywienie dla dobroczynnych bakterii i żyjących na naszej skórze. Prebiotyk zawarty w naszym podkładzie jest wytwarzany przez plankton występujący w naturalnym ekosystemie morskim wzdłuż wybrzeży Francji i ma naturalną budowę. Jak to działa? Prebiotyk pomaga wzmocnić barierę skórną poprzez poprawę jakości komórek na powierzchni skóry oraz wygładzić ją, jednocześnie sprzyjając lepszemu nawodnieniu i ochronie naturalnych rezerw wilgoci. Nasze serum prebiotyczne zapewnia zdrowszy i młodszy wygląd skóry z każdym użyciem podkładu. Generalnie można podsumować, że jest to podkład pielęgnacyjny. Mało tego, że upiększa naszą skórę w ciągu dnia, to jeszcze ją pielęgnuje, więc nic dodać, nic ująć. Co zapewnia tarczę ochronną? No na pewno właśnie filtry, tak, ochronę przed zanieczyszczeniami promieniowami UVA i UVB, ten SPF 12. Promienie UVA są głównymi czynnikami przyczyniającymi się do przedwczesnego starzenia się skóry, a nadmierna ekspozycja na promień UVB często powoduje oparzenia słoneczne powierzchownych warstw skóry. Nadmierna ekspozycja na promieniowanie UV przyspiesza starzenie się skóry. Jak wskazują badania, może odpowiadać za 80% widocznych oznak starzenia się twarzy. A przecież my, kobiety, szczególnie nie chcemy właśnie, żeby co jak co, ale twarz, żeby nam się starzała.
Czym jest witamina E? Myślę, że bardzo popularna witamina. Jest niezbędna do utrzymania zdrowego wyglądu skóry. Nasz organizm nie wytwarza jej samodzielnie. Słynie ze swojego działania ochronnego przed uszkodzeniami oksydacyjnymi i działa jako silny przeciwutleniacz rozbijający łańcuchy, dzięki czemu jest doskonałym sprzymierzeńcem w ochronie skóry przed szkodliwymi wolnymi rodnikami. To są oczywiście tylko te takie najbardziej aktywne składniki, ale tych składników jest oczywiście więcej. Zalecam, polecam. Moi drodzy, jeszcze pamiętajcie o tym, że możecie sobie nabyć próbki. Są do kupienia. Jest 6 odcieni w ogóle, natomiast próbek jest tylko 3, ale myślę, że jakoś sobie poradzicie. Możecie sobie konsystencję najpierw sprawdzić. No właśnie, i teraz konsystencja. W ogóle opakowanie jest piękne, złote literki, elegancja Francja. Pamiętajcie o tym, że Giordani Gold to jest nasza topowa marka kosmetyczna, jeśli chodzi o makijaż. I to jest najbardziej elegancka, najbardziej luksusowa i najdroższa również seria, ale najdroższa wcale nie oznacza, że ona jest bardzo droga, ponieważ jakością nasze produkty z marki Giordani Gold, ale nie tylko, bo z The One również, jakością dorównują tym markom selektywnym. Czyli na przykład jeśli pójdziecie sobie do super ekstra drogiej drogerii, to za podobnej jakości kosmetyk, czyli tak samo skuteczny, czyli z tej półki jakości, że tak powiem, zapłacicie za nasz 1/4, 1/5 ceny. Więc można powiedzieć, że za 50-60 zł macie kosmetyk, który w super ekstra drogerii zapłacilibyście 200, 300, a może nawet i 400 zł. Więc zwróćcie na to uwagę, bo właśnie ta seria Giordani Gold jest naprawdę, naprawdę rewelacyjna. Elegancko wygląda. Nie ścierają się, muszę Wam powiedzieć, że nigdy te opakowania się nie wycierają, więc to nie wygląda tandetnie. Bo bardzo często w niektórych firmach, w niektórych markach można zauważyć, jak te wszystkie opakowania się wycierają. U nas jest to absolutnie, jeśli chodzi o Giordani Gold, ja przynajmniej nie zauważyłam, mnie się nic u mnie nie wyciera. Podkład ma pompkę, więc bardzo fajny, bo jest też higieniczny, wydajny dzięki temu. I jaką ma konsystencję? Jak powiedziałam, już ma 6 odcieni, albo nie powiedziałam, <laughs> ma 6 odcieni. Jak dobierać odcienie? Tam macie, każdy z tych odcieni jakoś się nazywa i jest albo chłodny cool, albo ciepły warm, albo neutralny neutral. I wtedy zwróćcie uwagę, jaką Wy macie skórę i taką sobie zacznijcie sobie od tego dopasowywać. Ja akurat Wam pokazuję porcelan warm, właśnie ten ciepły porcelanowy, ponieważ to jest idealny do mojej skóry. Ja ten podkład mam na sobie, zobaczcie, on idealnie stapia się, nie ma żadnego takiego odcięcia się, że tu mam jasno, tu mam ciemno, idealnie mi się stapia. On ma taką Niewodnistą, ale taką oleistą, bym powiedziała, konsystencję. On jest bardzo dobry dla skóry suchej, tłustej, mieszanej. Naprawdę myślę, że każdy dla siebie coś znajdzie. Jak widzicie, on się bardzo dobrze rozprowadza, nie podkreśla zmarszczek, nie podkreśla też tych suchych skórek, ponieważ bardzo dobrze nawilża skórę. O, ja sobie teraz już na całej tej dłoni roztarłam. Zobaczcie, jak ładnie się mieni, ale on nie świeci się żadnymi takimi drobinkami, tylko takim zdrowym blaskiem. Po prostu jest cudowny, bardzo mi się... Zobaczcie, w porównaniu do tej ręki, która jest, widzicie, nic się tutaj nie dzieje na tej ręce, a tutaj jest pięknie wyrównany koloryt. Jak ja tutaj mam takie żyłki, widać jest, tak widać, że są tutaj przykryte, więc naprawdę bardzo polecam Wam ten podkład. Jest, tak jak powiedziałam, idealny, ale nie tylko dla tych pań w wieku 40 lat, ale tych młodszych, które chcą troszeczkę sobie odmłodzić skórę, bo być może z jakiegoś powodu choroba albo coś się takiego przytrafiła, zmartwienie i może nie dosypiają również, więc naprawdę warto jest zwrócić sobie uwagę na ten podkład. Ten produkt przychodzi do nas w takim super pięknym, eleganckim opakowaniu. Sobie tylko wytrę rękę. W takim pięknym, czarnym opakowaniu. Elegancko jest tutaj opisane, co to jest za podkład. Tutaj na dole macie opis, kod i opis odcienia. Powiedziałam już, że możecie kupić sobie nabyć próbki. Czy jeszcze coś? Jedyne, co mogę Wam tylko dodać, bo o produkcie powiedziałam chyba wszystko to, co powiedzieć powinnam, bo powiedziałam już, że jest bardzo wydajny, tak, a jeszcze z pędzlem to tym bardziej szybki do nałożenia, bo pędzel, jak widzicie, tutaj jest dość duży, więc bardzo szybko się go nakłada, nie musicie omijać zmarszczek, tylko lecicie po całości. Warto makijaż pokryć jeszcze jakimś pudrem i tutaj akurat polecam Wam The One, bo ten puder jest bardzo fajny, on nie zmieni odcieniu podkładu, jest uniwersalny dla każdej osoby, więc może stosować ją mama i córka jednocześnie, więc to myślę, że jest jakaś tam oszczędność również. Do tego koniecznie jakiś tusz do rzęs, no, może być to na przykład ten najnowszy Wonderlash, ale oczywiście też nie byłabym sobą, gdybym nie polecała Wam pomadek z linii Giordani Gold. Zobaczcie, po prostu są przepiękne opakowania, też się nie wycierają oczywiście. Zobaczcie logo, które jest tutaj grawerowane. No, ja bardzo lubię pomadki Giordani Gold, bo również nie wysychają. W ogóle jak słyszeliście ten klik, Dzięki temu to nie wypadnie Wam w torebce, jak nosicie pomadkę, więc super się to trzyma. Ewentualnie te pomadki, te są jak masło znowuż. Cudowne. No już niech widzicie, ja dość często używam pomadek i też tutaj wygrawerowane logo, tak żeby każda z nas wiedziała, że to jest na pewno pomadka Giordani Gold. Ja tę pomadkę mam już długo i zobaczcie, ona się też nie wyciera, więc super pomysł na to. Do tego pamiętajcie, że mamy super zapachy, każda z nas będzie miała inny. Ja akurat tutaj przyniosłam ten, ale każdy inny będzie dobry. Jeśli któraś z Was życzy sobie inne podkłady, bo na przykład no, niekoniecznie potrzebuje odmładzające, a obejrzała to nagranie, to bardzo również polecam Wam ten Eternal Glow. Świetnie, tylko to jest podkład rozświetlający. Idealny dla skóry, która jest sucha, która potrzebuje rozświetlenia, która jest szara, na przykład dla palaczek bym polecała. Mam nadzieję, że nie palicie, ale jeśli już. Innym podkładem będzie Pure Euphoria. Euphoria na przykład też świetnie. To jest bardzo dobry podkład dla tych pań, które mają mocno zaczerwienioną skórę, ponieważ on ma takie pigmenty, taki składnik, który niweluje to zaczerwienienie, więc również no po prostu ekstra. W zależności od tego, co potrzebujecie, to zdecydowanie odmładza. Ten o którym dzisiaj mówię, odmładza, więc on naprawdę nie wchodzi w te zakamarki, w te zmarszczki, tak? No tym mamy inny efekt, nie ma zaczerwienienia, natomiast tutaj przy zmarszczkach ostrożniej bym powiedziała, bo tutaj już możemy sobie zrobić kuku. No ten Eternal Glow kolejny, ja naprawdę, uwierzcie mi, ja używam wszystkich tych podkładów. Najczęściej właśnie tego odmładzającego. Kiedy wiem, że chcę wyglądać super i przez cały dzień, to ten odmładzający, ale kiedy idę na przykład na zakupy tylko i wyłącznie tak na szybko, to wtedy walę sobie albo Pure Euphoria, albo właśnie ten Eternal Glow. Po prostu to na co mam ochotę. Wy zdecydujcie sobie same, szanowne kobiety. Linki wszystkie macie oczywiście w opisie. Zachęcam do obejrzenia katalogu, zachęcam do zakupów nie tylko podkładu, ale dorzućcie sobie do tego próbki. Zwracajcie też, proszę Was, uwagę na to, że w każdym jednym katalogu mamy jakąś próbkę nową i na przykład tutaj kupując na przykład, jeśli do 25 marca złożysz zamówienie z tego katalogu czwartego, to jeszcze tutaj możesz sobie kupić super maskę na noc. To jest taka maska, która jak nałożysz ją na ostatnią fazę swojej pielęgnacji na noc, czyli myjesz twarz, nakładasz kremy, sera i tak dalej, to na sam koniec nakładasz tą maskę, idziesz spać. I na drugi dzień to jest maska, którą nazywamy 8 godzin snu w słoiczku. Wstajesz rano, masz piękną skórę, Widać, że ona jest wyspana, wypoczęta, mimo że my niekoniecznie możemy być wypoczęte. Także zachęcam do wypróbowywania, do kupowania sobie właśnie tych takich próbek po to, żeby móc cieszyć się i poznawać właśnie markę Oriflame. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałam, a jeśli nie, to pytajcie, dzwońcie, piszcie do mnie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.